Krótko to z jednej i z drugiej strony robią rotację. Będą grały 4-1, 4-1. Na to przygotowaniu. Pokażmy im naprawdę nasze miejsce, gdzie nasze miejsce jest i gdzie powinno zostać, ok? 3, 4. To, że wjeżdżasz jedna i druga skrzydłowa do środka, to nie znaczy, że my od razu mamy się ładować za linię obrony.
Ja wiem, że macie ciężko, ale Nesti, Ala, Kazan.
Po co jesteście jedna z drugą na boisku? Bo gracie zajebiście przez całą rundę, dziś też zajebisty mecz gracie, bo mogliśmy już wygrywać 4-1, bo one miały jeden przypadek. Jeden, dwa razy z kontrą. Mamy wygrać ten mecz.
Mamy lidera! Hej Legio, mamy lidera!
Another W.
Another day in the office. No, gratulacje pierwszego miejsca. Dziękuję.
Kto ma lidera? Ja mam jedno pytanie. W komentarzach można pisać, kto ma lidera. Lider!
Co tu dużo mówić? Legia Warszawa!
Kto wygrał mecz? Legia! Legia! Legia, Legia, Legia! Do boju, do boju, do boju! Hej, Legia! Hej, Legia! Moment, moment, moment. Ja mam takie jedno. Teraz już można chyba, nie? Mamy lidera! Hej, Legia, mamy lidera! Mamy lidera! Hej, Legia, mamy lidera!